Wiewiórki i bobry, dzień dobry, dzień dobry, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Ja sobie tak wstałem dzisiaj nie bardzo wcześnie, bo dopiero 6:30, także się lekko wylegiwałem, ale za to później wziąłem się do pracy, ponieważ najprawdopodobniej dzisiaj, a jak nie dziś, to jutro, mamy kolejnych gości. Pokój dla nich jest przygotowany, ale trzeba było troszeczkę ogarnąć, bo lecą nasiona z drzewa wszędzie, więc troszeczkę to wszystko odświeżyłem. No i pokój już czeka na przyjazd gości. Trochę znowuż muszę tutaj... Ja nie wiem, to jest niekończąca się jesień, to już tyle razy to mówiłem, ale taka jest prawda, to po prostu tam już nie ma z czego lecieć, a leci cały czas i te liście trzeba codziennie zbierać. Pogoda ładna, słoneczko świeci, ale jest bardzo zachmurzone niebo. Jest parno i ja myślę, że dzisiaj jakaś burza pewnie przyjdzie, bo to już jest aż trudno oddychać. Dzisiaj odbieram Juny, jeszcze nie znam szczegółów, ale już jestem również i na to gotowy. Zrobiłem zakupy, są owoce, są warzywa, wszystko, lodówka pełna, także jestem już na to przygotowany. No to co, zaczynamy. Zapraszam, życzę miłego oglądania. Ja tutaj śmietki, <laughs> te kwiatuszki i listki zbieram sobie, a w międzyczasie ktoś mi tu przeleciał. No tak, przeleciałeś mi.
Jedną ręką to se można.
Jedną ręką ja pracuję dwoma.
Dzień dobry. Dwoma.
Ja nagrywam i sprzątam, to jest podwójna praca.
Czy ty już się chwaliłeś?
Co tu robicie? Czym?
Wczorajszymi?
Czymi?
Jeszcze nie.
Ależ ja nie wiem, o czym mówisz.
Nie wiesz, o czym mówisz. Drodzy widzowie,
Proszę nie brać przykładu.
<laughs> proszę nie brać przykładu.
Ja opowiem.
Szatan, normalnie szatan.
No.
Ja nie wiem, czy jest sens o tym mówić, bo to nie ma się z czym chwalić.
To był... No jak to nie? Beka była, no jeszcze <laughs> beka była, bo jeszcze wczoraj mu mówiłem. Zabieraj kask.
No gdzie już wieczorem, ciemno, bo Maciek wczoraj przyjechał w ogóle, tak zupełnie znienacka wieczorkiem do mnie. No i tak sobie usiedliśmy, bo pooglądaliśmy stare kabarety i w którymś momencie tak w dobrym humorze mówię, dobra, to dawaj, chodź, jedziemy na miasto.
Stare kabarety.
No i pojechaliśmy. Tylko no właśnie Maciek mówi, weź kask. Ja mówię, już nie będę się cofał po kask, kto po wieczorem nie stoją.
A gdzie policja tam? Gdzie policja? No to tak sobie pojechaliśmy od jednego miejsca do drugiego i wpakowaliśmy się idealnie na blokadę. Tam tych policjantów nie wiem ilu było, z 10. I ja tylko w lusterku patrzę, Marcin robi piłot, taki piruet do tyłu.
<laughs>
Ja zawracam też i już jeden policjant ruszył za nami. A Marcin...
Jeden za nami, a jeden na ulicy. Przede mną wybiega i zatrzymywać.
A jeden na ulicy, tak, i Marcina oczywiście z tą lampką czerwoną i Marcina tam blokuje.
Pajacyki ćwiczył?
<laughs> Marcin zrobił taki obrót i Marcin...
Udałem, że lecę z lewej strony, on w lewo, a ja go pyk z prawej.
I
Opa,
<laughs>
najlepsza była akcja, Marcin zaczyna uciekać.
opa.
Kierunkowskaz w lewo i on jedzie w lewo.
I daje kierunkowskaz.
Drugi kierunkowskaz, on w prawo. Ja
Bo ja
Wiecie co?
mówię, przestań. A ten...
Ja myślę, że w najbliższym czasie Drodzy Państwo, my to nagramy.
nie łamię przepisów, ja nie łamię przepisów.
Będę odbierała jej z komisariatu.
Nie, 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 nie,
Nie, nie, nie, nie, nie, nie,
Nie, nie,
nie, tak to nie.
nie.
nie, no, zarzekała się żaba błota, a później wyjdzie, no.
Tak to nie. A nie, dobrze. <laughs> Nie, no gdzie z komisariatu? No była sytuacja taka, że
Dobra, idziemy nakarmić psa.
No.
nie róbcie tego dzieci, zabierajcie kaski i oczywiście zatrzymujcie się do kontroli. To tak należy. Tak się powinno robić, tak?
Dokładnie, dokładnie.
No to idźcie do śmiecha, to idźcie do śmiecha, ja tu skończę sprzątać i zobaczymy, co dalej.
Ale, a my idziemy teraz zobaczyć, gdzie jest śmiech. Mamy nadzieję. Gorąco dzisiaj.
Ciepło strasznie.
Gorąco.
Dobrze, nie zrzucę tej kawy.
A zaraz moje parkowanie, nie?
Bardzo dobrze znalazłeś sobie miejsce.
Timer, nie wiesz.
Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Ruszam na miasto. Natalia mi powiedziała o sklepie, w którym mogę dostać sporo różnych fajnych drobiazgów pod kątem dziecka. Jadę kupić jakieś kolorowanki, może coś takiego. No zobaczcie zresztą, co tam mają dostępnego, ale coś taki drobiazg chcę kupić, żeby Junko miała, jak przyjeżdża do mnie. To taki bodziec pozytywny, dodatkowy jeszcze, oprócz radości ze spotkania z tatą, to że coś jeszcze tam na nią czeka. Także jadę się rozejrzeć za czymś dla niej. No i jadę się generalnie rozejrzeć po mieście, a jednocześnie czekam na odpowiedź Tharong, jak, gdzie, od której się spotykamy, żeby wziąć Jun. No cóż, ten sklep rzeczywiście jest, ten Miniso, ale jest zamknięty dzisiaj. A zatem tutaj nic nie kupię. Pojadę do sprawdzonego zatem miejsca, czyli IBC, International Book Center. I tam coś też znajdę na pewno. Zanim jednak po drobiazgi dla Junku, to jestem tutaj na tym placu wystawowym, Exhibition, bo właśnie tutaj takie targi w tej chwili trwają. To są targi lokalnej żywności. Targi, na których wystawiają się, tak jak kiedyś już o tym mówiłem, kiedyś się tutaj rozkładali różni lokalni producenci ze swoimi produktami. Niekoniecznie tylko i wyłącznie spożywczymi, ale takie tutaj dominują. Dużo stoisk jest w tej chwili pustych. Nie wiem, czy to jest już pustych, czy jeszcze pustych. W każdym razie, o jakie pszczółki. Niezłe. Tam są wyroby jakieś tekstylne, torebki, kramy. Tutaj różnego rodzaju produkty. Znaczy dzieło ręczne, rękodzieło. O, sosy. O i warzywa, owoce w dużej ilości. Trzeba mocno schylać głowę, żeby przejść pod tymi linkami. No tutaj nie ma wątpliwości, jakie święto dominować będzie <laughs> przez najbliższe 2 miesiące. Dużo dekoracji świątecznych. Ja mam tego w gro. Chyba mam, nie wiem, tak mi się wydaje, że mam.
Bombki kraby. Czy to nie kraby? Przepraszam, to chyba nie kraby. To jest jednak są te renifery. Kraby. A tam panie ubierają właśnie choinkę. No dobrze, ale ja nie po to, nie po to. Jedziemy po jakieś drobiazgi dla Junku. O, naklejki. I muszę jej kupić plecak jeszcze, bo już się jej pruje. Przyszedłem zobaczyć jeszcze plecaki dla Junku. Są to ładne nawet, acz dość drogie, w związku z tym wolałbym nie kupować samemu, tylko przyjdę tutaj z nią, niech ona sobie wybierze, bo z takiego byłoby szkoda kupić coś, co jej się nie bardzo będzie podobało. Także dobrze, żeby sama wybrała. Ale zobaczcie, co znalazłem tutaj. Cały stos puzli, 1000 sztuk. I zobaczcie, jaka promka. 2 dolki za sztukę. I właśnie wybieram. Jeden już jakiś wybrałem sobie. Takie. A tu mi się podobają, to też wezmę. Ale czad. Ale czad. Jeszcze z jedno można wziąć. Tutaj ładnie. Uuu. Prawie jak w Gdańsku. Dobra, coś wybieram. Dzisiaj jest jeden z tych dni, kiedy trzeba bardzo wyjątkowo <clears throat> pilnować się z nawadnianiem. Dlatego po drodze zatrzymałem się w Your Cafe i zamówiłem sodę z sokiem z limonki. Dodatkowo jeszcze w gratisiku była <clears throat> herbatka jaśminowa. No ale już wypiłem i jadę teraz do domu zawieźć zakupy dla Junku. No i czekam na odpowiedź od Tharong, czy spotykamy się na lunch, czy dopiero po. Umówiłem się na Tharong na przyjęcie Junku na 15. To mam jeszcze trochę czasu. To w związku z tym myślałem, że to będzie bardziej w porze lunchowej, ale że jest tak późno, to zrobiłem sobie sałatkę. Jak widzicie, absolutnie zieloną. Czyli jest tutaj dwa rodzaje sałaty. Jest watercress, czyli to takie ziółko tutejsze i ogórek małosolny, sos na bazie soku z limonki z dużą ilością czosnku, troszeczkę sosu rybnego, sojowego, odrobina cukru. To wszystko zmieszane z olejem. Kapitalny sos, bardzo prosta sałatka, błyskawiczna do zrobienia. Idealne takie czekadełko na spóźniony lunch, czyli spóźniony obiad. Ale się ważki wściekły dzisiaj. Teraz, zobaczcie, zbliża się chyba burza. Widocznie owady latają jakoś niżej. Zobaczcie, ile ich tutaj jest. Jakie wariactwo w ogóle. Nieźle. No. To ja mam jakąś godzinkę do wyjazdu po Junku, a sami widzicie, cóż tu nam się tworzy tutaj dookoła. Czysta przyjemność. Nie.
Właśnie w tym momencie zbieram się do wyjścia. W tym momencie. I to, co słyszycie, to banglanie o ten plastikowy dach. I zaczyna się. O, no trudno. Przeczekam chwilę, jeszcze mam moment. Ale idzie. Będzie grubo. Kurde, blaszka modelina, kask. Lo. Dobrze, że tak wisi. Ua. Szybka akcja. Dobra. No nie wiem. Może przejdzie szybko. Jak przejdzie, to poczekam z 10-15 minut jeszcze. I dopiero ruszę. Ostatnia przebiteczka, tylko żeby wam pokazać. Tak dość powiedziałbym zacnie pada. No i dobrze. Niech się wypada. Ehem, ehem, ehem. Zakrztusiłem się. Warto było zaczekać, proszę bardzo. Cyk, cyk i taka zmiana. A ja niezmiennie lecę na zaplanowane spotkanie z dziewczynami, Tharong i Juny. Już się stęskniłem bardzo. <laughs> Fajnie. Koty. Kotek stoi na zewnątrz, przed drzwiami, no pół metra od drzwi. Ja wychodzę, otworzyłem. Dawaj, wchodzisz? Patrzy się na mnie. Ja mówię, wchodź proszę, bo się spieszę. Dawaj do środka, bo zamknę drzwi. No to zamknąłem drzwi. Idę do motoru, a tam miau, miau. O Jezu, o Jezu. Nie dość, że kot, to jeszcze kobieta. To najgorzej. <laughs> Żartuję, żartuję oczywiście, drogie panie. Lecimy. Za mną policyjna łapanka. To właśnie w taką pułapkę wczoraj prawie wpadłem. Oj, nieodpowiedzialny. To było naprawdę nieodpowiedzialne. Obiecuję, że to się nie będzie powtarzało. No. Bez sensu po prostu założenie wieczór, nie będzie policji, nie chcę się wracać do domu, otwierać go, żeby wziąć kask. Zapomniałem, to zapomniałem, trudno. Dostałbym za swoje. Ale szczęśliwie nie dostałem, a nauczkę wyciągnąłem. Jak widzicie. Jestem już na miejscu. Patrzę. Jak będzie wysoki sezon, to poznamy to po zmianie ceny. <laughs> Na razie jeszcze jest niski sezon. Dziewczyn jeszcze nie ma, ale ja jestem przed czasem troszeczkę. Spieszyło mi się, nie ukrywam tutaj. Także zaczekam na nie.
Puściutko. Cicho wszędzie, pusto wszędzie. Jak to jest, że zazwyczaj jak tutaj przyjeżdżam, to jestem pierwszym gościem? Jest już mój bąbelek. <laughs> Jak przybiegła do mnie, jak się cieszy, jaka jest kochana.
Daddy,
Co? No piękne masz włoski. No mama to ci pięknie robi te włoski.
like Mickey Mouse.
No, jak myszka Miki.
Mickey Mouse.
Rzeczywiście. Tak ci mama zrobiła? Pięknie, mama naprawdę umie zrobić ci śliczne włoski. Super. Jesteś głodna? Zjemy coś? To jemy. Proszę bardzo. Transport cementu jedzie. Bo my już z Junką jesteśmy, jak widzicie, na placu zabaw. Juny sobie usiadła, tam będzie malowała teraz. Ja tutaj przyszedłem rozmienić pieniądze, bo nie ma pani mi wydać. Taka figurka z gipsu chyba. Kupuje się ją. Są w zależności od wielkości, są różne ceny. My wzięliśmy słonika. Taki słonik 5000 riel czy 5 zł. Dostaje farbki.
Siu.
O kuńcran, okun, rozmienione pieniądze. I Juny dostała farbki i siedzi teraz maluje. Idziemy zresztą do niej już. Proszę bardzo. To są farbki. Dostała kilka podstawowych kolorów, ale jest dużo miejsc do mieszania. I właśnie sobie wymieszała, zrobiła różowy kolor. Tam ma miksik i maluje słonika. Zobaczcie, jakie skupienie. Artysta przy pracy. No, pięknie, Junun. O, przepraszam, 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 tata zahaczył nożem, no.
Daddy, color with me.
No dobra, dobra, nie ma problemu. Wywróciłem krzesełko. Jak widzicie, nie są zbyt duże, ale wystarczające.
You have pink color? Where you make,
O, zobacz, tutaj leży.
Dada, where you make green?
To ja pomaluję ogonek mu na różowo.
Where you make green and yellow?
Jak pomieszasz zielony i żółty, to będzie jaśniejszy zielony. Dobra, no nie jest to może idealny ogonek pomalowany, ale jest jakiś. Chcesz więcej różowego? Masz tutaj na pędzelku dużo. Zobacz, masz pędzelek. Nie? Swoja weźmiesz, swój weźmiesz, dobrze. <laughs> Skupienie małego artysty. <laughs> Dobra, to ja może tutaj jeszcze za uszkiem pomaluję na różowo. Albo generalnie uszko.
Fajna zabawa w sumie, muszę wam powiedzieć. Można kupić sobie te figurki, już wam pokazuję, jak to wygląda. Już idę, kochanie. Tutaj od 3000 li, od 3 zł, przez 4. Tu mamy całe spektrum po 5, na przykład takie. Idę, kochanie, już zobaczyć. To coraz większy, tam są już po 12 i 15 tysięcy nawet. Tutaj to już wymaga precyzji. To już nie w kij dmuchał. Idę! Słonik zszedł na drugi plan. Dostał troszkę kolorów, ale bez przesady.
Daddy, that way you make white, white, then green, white, green,
Najlepsza zabawa jest teraz zmiksowanie kolorów. No. White and green, a po polsku jak? Jak będzie to po polsku?
yellow,
Biały i? No, miksujesz biały i jaki kolor?
różowy,
A, różowy to masz, ale powiedziałeś white and green, czyli biały i?
zielony.
Zielony, tak, super, pięknie.
That way you make
Dobrze, dobrze. Maluj, kochanie, dalej. Jak najdłużej. Woła mnie, że chce się pobawić na tych szybkich. Że tu, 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 tu. No przyszliśmy, jest ostatni jeszcze, stoi. Mówię, no to dawaj go. A ona zobaczyła, no po prostu jak fotel, no dla niepełnosprawnego. No i ona chce na tym. Ale masz świadomość tego, Juny, że tu nie ma pedałów, tylko będziesz musiała jechać przy pomocy tych joysticków. No. Czaisz bazę? Poradzisz sobie? O, ty wdziu! Jaki czad! Ja! Super! Dobra, siadaj, siadaj, siadaj. No siadaj normalnie, no dawaj. Chodź, siadaj. No ja trzymam. Mhm. Dobra. Dobra. Ostrożnie, dobrze, ostrożnie. Najpierw naucz się, jak to działa. <laughs> Ja nie wierzę w to. Dobra jesteś. Wujek! Wujek! Zobacz to. Joystickami jak w czołgu.
Jak w czołgu.
T-34. <laughs>
Jak niemiecki emeryt.
Ja też takie coś kupię sobie na starość.
No nie mogę, no po prostu jaka akcja. No ale do przodu dawaj. Dawaj tu. Hmm? Weź oba do przodu, Juny, oba do przodu. To jest do tyłu, do przodu.
To jak Rudy 102.
No mówię. T-34.
No dobra. Ostrożnie, ale nogi tutaj, Juny. Nogi dawaj na to, żeby ci się nic nie stało. <laughs> To nie był dobry pomysł, bo ja zaraz będzie chciała zmiany, ale w sumie nowe doświadczenie. Motorycznie musi zupełnie inaczej myśleć. Mózg inaczej... No, jak szybko łapiesz. Dobrze, podoba mi się. Ty można robić fajne manewry. No ciekawsze to niż to. Żółwik. <laughs> Też żółwik w sumie. Jak ty kumasz dobrze teraz, super! Dobra, no to dawaj, jeździ, baw się tym. No. Dobra, ja idę usiąść obok wujka. Bo wujek Maciek z ciocią Natalią są i ciocia Kasia jest. Poczekaj, Juny, poczekaj. Poczekaj. Sekundeczkę. Ach, kółka nie było po prostu. No i teraz będzie w porządku. To jest ten pan, który mówi po rosyjsku. Więc z nim najłatwiej po rosyjsku się dogadać. Teraz ktoś mu dzwoni tam cały czas. Ty bez koła jednego tak sobie radziłaś. To w ogóle super. <laughs> Jaka ekscytacja. No dobra, poczekamy, jak znowu ruszy. Dawaj, pokaż wujkowi, jak jedziesz. Wujek, zobacz. Patrz, jak zasuwa. <laughs> Naprawdę jak na krzesełku. No po prostu mogłaś motorem pośmigać, a wzięłaś takie cudaka. O, ty. Wszystko musi wcisnąć. Dobrze, eksperymentuj, kochana. To uważaj na innych uczestników drogi, bo oni jeżdżą szybko.
Mają stopni jakieś. Młotami.
Juny wymieniła samochód na duży, ale wolny. Poprzedni był dziwny i wolny, a ten jest duży i wolny. Ale trochę chyba akumulator był słaby, bo po prostu samochód nie bardzo chciał śmigać. Generalnie coś nie kontakci. O, widzisz. Ale ty zawsze wybierzesz jakiś problematyczny pojazd.
Strawberry juice.
Ty...
Strawberry juice, the pink one.
<laughs> Dobra, to pilnuj samochodu, ja idę ci przyniosę. Uff, dojechaliśmy już do domu. No powiem wam szczerze, że na tym placu zabaw dochodziło do różnych dram, tragedii, zwrotów akcji, zwrotów w kierunku jazdy Juny. Proszę bardzo. Chcesz przekrzyczeć mnie, Tomasz, zaśpiewaj coś, proszę.
Ooh.
<laughs> Chodź.
Ach, dobra, to uważaj. No właśnie, bo dojechaliśmy. Tam były sytuacje takie, ktoś tam jakiś nie do końca ogarnięty chłopiec wjechał w nią, kiedy jechała na takim motorku sobie, wjechał jakimś takim dużym sprzętem, przewróciła się i ją bolało.
Daddy? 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 Daddy, Daddy, do you like my picture?
Tak, kochanie, uwielbiam twoje rysunki. Są przepiękne. Tata najbardziej lubi ten.
You like that?
Ale wszystkie są ładne.
And you like them?
Wszystkie są piękne.
You like three of them?
Tak, piękne. Jak będziesz miała więcej takich rysunków, to przynoś.
I draw nice.
Pięknie, a nie nice. Pięknie. Jak będziesz miała więcej, to musisz przynosić i będziemy je wieszali.
Thank you.
Zrobimy taką galerię całą tutaj, dobra?
There's some flower and there's some lotus.
Tak, lotos.
Only two lotus, okay?
Lotosy nawet narysowałaś. No pięknie.
Ice cream and my yogurt like the mommy said, like backwards.
I lody są, no. Piękna sprawa. No dobra, w każdym razie.
And then look like the rocket, like rocket thing.
Jesteśmy już w domu. Teraz czas na pre-preparing lunchu.
Daddy, today mommy drew this.
Muszę tutaj troszkę... Tak, ta mama to zrobiła, tak mama przygotowała.
From Nell. From Nell.
Takim do malowania paznokci, masz rację. Tutaj, to był lakier do malowania paznokci, mama zrobiła. Tak.
Can I touch it?
Yes, you can. Za chwileczkę.
Can you help me?
Tak, kochanie. Dobra, moi drodzy, tak czy owak, jesteśmy już w domu. Ja teraz muszę tylko troszkę obsmażyć wieprzowinę i zblanszować warzywka, żeby jutro to tylko wszystko podgrzać i żeby miała na lunch. Bo inaczej będę musiał wszystko robić od zera, a to zajmie za dużo czasu. Bo plan jest taki, że wstajemy 6 rano, a nie 5:30. Home sweet home! Nie ma to jak w domu.
Hospital!
Home sweet home! Nie ma to jak w domu.
Huh? Hey!
<laughs>
<laughs> Hey!
Dobra, kończę. No piękna robota, kochanie. To jest kogut, jak się patrzy. Każdy z naszych kogutów byłby zazdrosny. No grucha to by osiwiał. Moi drodzy, no chyba nie ma lepszego momentu niż ten, kiedy wraca się do domu <laughs> wieczorem na to, żeby zakończyć odcinek. I korzystam z tej chwili właśnie. Pięknie wam dziękując za to, że znaleźliście czas na początku tygodnia na to, żeby obejrzeć nasze perypetie. Zapraszam was serdecznie na jutro, na kolejny odcinek, 7 rano czasu polskiego. Będzie nam bardzo miło, jeżeli nas odwiedzicie. A dzisiaj życzymy wam dużego powera, dużo, dużo siły i dużo energii, żebyście weszli w ten nowy tydzień taranem. Wielkie dzięki za oglądanie, wielkie dzięki za łapki w górę. Dziękujemy bardzo za kolejne i rosnące subskrypcje. Dziękujemy za wasze zaangażowanie i komentarze. Do zobaczenia jutro. Trzymajcie się. Cześć, hej.